Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek ogrywania nowego dodatku Przygoda wzywa. Matko, mam nadzieję, że dobrze mówię nazwę tego dodatku, bo zawsze mi się te nazwy mylą. Słuchajcie, w ramach takiej małej rozrywki postanowiłam, że ściągnę nową parcelę z obozem, z galerii. Wiecie, powiedziałabym, że nie mam nic do tych budynków od EA, które są zazwyczaj domyślnie, ale one są zazwyczaj bardzo okrojone i korzystają zazwyczaj tylko i wyłącznie z podstawki, nawet nie zazwyczaj, zawsze. To jest tylko podstawka plus dany dodatek. A tutaj mamy trochę więcej szaleństwa i trochę więcej zabaw dla dzieci, więc będziemy mogli sobie pokorzystać też i z innych tematów, z wydarzeń bieżących. <laughs> Jeśli chodzi o naszego Owena, to stracił zęba, no ale przyszła do niego wróżka zębuszka i dostał za to przepiękny plakat, tak? Certyfikat wróżki zębuszki, proszę, przepiękny jest. Ile on kosztuje? 5 simoleonów. Wolelibyśmy chyba jakiś hajs, nie? No ale dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to chciałabym, czy ja mogłabym rozpocznij hodowlę gąsienicy? O właśnie, o właśnie. Słuchajcie, weźmiemy nieznaną, kupimy sobie, będziemy hodowali, bo przy okazji postawiłam nam tutaj motylarium. O właśnie, mamy i motyle, a my możemy je łapać? Ha, nie, nie możemy. Nie możemy. Ciekawe, w jaki sposób... Czy ja nie powinnam mieć, kurczę, takiej, wiecie, łapki na motyle? Czy coś w tym stylu? Tak mi się wydawało. Zaraz poszukam. W międzyczasie, tak, dzieciaki zaraz idą zjeść. Ten obóz już wam tutaj wrzucę, twórczynię. Ściągnęłam dosłownie przed chwilą z galerii i jest przepiękny, naprawdę super wygląda. No jest w nim dużo, dużo więcej detali niż w tym podstawowym, a z drugiej strony nie jest on aż tak bardzo zagracony, jak, no nie lubię, jak są te parcele, po prostu jest w nich tyle rzeczy, że później simowie nie mogą się przez to poruszać. Wydaje mi się, że to jest jeszcze tak zagracone w miarę zdroworozsądkowo. Tu śpi Lilith, a tu śpi Max. Idealnie. Tu mamy taki, powiedzmy, główny budynek, gdzie sypialnię ma nasz cały szef obozu, Nigel. On tutaj też ma swoją łazienkę na bogato. <laughs> Max już coś tutaj świruje na komputerze. A na dole mamy, tak jak i poprzednio, wspólne łazienki, toalety, troszeczkę więcej tutaj chyba tego jest, albo mi się wydaje. No i mamy też i kuchnię. Tutaj mamy takie fajne miejsce do wydawania posiłków. No i dzieciaki mają tutaj sporo miejsc na różne aktywności, nie tylko jedzenie, bo możemy sobie tutaj malować, odbierać nawet sprawności harcerskie, co myślę, że jest idealnym tutaj, idealnym dodatkiem. No i możemy sobie też, proszę, tworzyć dekoracje z masy papierowej i stworzyć origami. Co ty tu jesz? Co ty, młody, jesz? Ty zamiast się bawić, powinieneś iść coś wciągnąć, młody. I mam wrażenie, że nie wiem, ten chyba obóz mi się automatycznie wydłużył. Wydawało mi się, że on miał trwać 3 dni, a mam znowu 3 dni, jak tylko weszłam tu na tą parcelę, do tej rozgrywki, jeszcze przed zmianą tej miejscówki, to mi, <laughs> Lilith, <laughs> to mi się wyświetliło, że jeszcze 3 dni mnie tutaj czekają, więc nie wiem. Albo coś mi się pomyliło, albo nie wiem, o co chodzi, bo na pewno nie było to spowodowane tym, że wymieniłam parcelę, bo miałam już ten komunikat przed. Owen, skarbie, najadłeś się, weź, ty może weź sobie jakąś... Nie, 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 coś słabo się najadłeś, coś słabo. Teo idzie na lekcję? A, tak, Teo idzie, wyślij go w pojedynkę. Gdzie jest więcej żarcia, ludzie? Dawać mi jedzenie. No i widzicie, i dzieciaki od razu zajmują się tutaj, wiecie, malowaniem, rysowaniem. Mam nadzieję, że też i posprzątają po sobie. Czy ty nie powinieneś czegoś jeszcze wcisnąć? Kurde, jedzenie się skończyło. Niemożliwe. Jak do tego doszło? Czy coś tu... A, mamy jeszcze poprzednie jedzenie. Dobra, weźmy sobie jeszcze mini burgera wegetariańskiego. Kształtujące chwile. Aeris powiedziała, uwielbiam książki, Owen też je kocha. I może nawet pewnego dnia, jeśli się postara, zostanie znanym pisarzem. What? Urocze to!
Lalako.
Wow, ej! Kurczę, ale miło. O, ale się polubił z nią. <laughs> To jest akurat mega, mega cute. Słuchajcie, spróbujemy sobie rozpocząć wyzwanie kreatywność. Zobaczymy, co się teraz stanie. Dostaję cały czas powiadomienia, co się dzieje z moją rodziną, co mnie trochę martwi, bo wyskoczyło mi też między innymi to, <laughs> że nie zapłaciliśmy rachunków.
Spoko. Jak wrócimy, to będziemy mieli odciętą wodę i odcięty prąd. Rewelacja. W międzyczasie, co mi tutaj wyskoczy po tym wyzwaniu? Kreatywność. Chcę, żeby moje wyroby były najlepsze. Prezenty znaczą więcej, kiedy robi się je własnoręcznie. Dobra, spróbujmy stworzyć zieloną, absurdalną żabę. <laughs> Brzmi to całkiem spoko. Dzięki temu rośnie nam nowa umiejętność, widzę. Tworzenie papierowych dekoracji. No spoko, będziemy mogli komuś tą absurdalnie zieloną żabę podarować. Myślę, że chyba nawet Aeris. O, Aeris tu stworzyła letnie ozdoby. O kurczę, szkoda, że nie możemy tego wywiesić. No niestety. No i szkoda, że nie dostaliśmy ładnej animacji lepienia, tylko taki znowu szuruburu, dymek. <laughs> Troszeczkę pójście na łatwiznę, nie uważacie? No ale dobra. Już powoli to kończymy. Myślę, że też stworzymy sobie bransoletkę przyjaźni i chyba komuś podarujemy. O, oczywiście ze starych gazet poszło. Zrobiliśmy? Pokażcie mi tą. <gasps> Jak? No jest absurdalna. Jest totalnie absurdalna. <laughs> Jakość normalna. Zaraz poszukamy Aeris, chociaż może później zrobię to... Nie, to co to jest? A, czekajcie, boż. Ja myślałam, że to jest do robienia bransoletek, a to jest pudełko śniadaniowe. Matko. Mesi, mesi. Co my możemy zrobić? Tak, co my tutaj mamy? Kreatywność. Własnoręczne tworzenie prezentów czyni je wyjątkowymi. Wręcz po prostu 3 dekoracje z papieru. Spoko. Czy możemy stwórz origami? Samolocik? Motyl. O, urocze nawet, ale takie... Myślałam, że coś bardziej kolorowego będzie. A samolocik? Zwykły samolocik z papieru. No spróbujmy to stworzyć. Czy on też to 5 lat będzie robił? Jest to bardzo prawdopodobne. Dobra, robimy wodne sztuczki. Chociaż bardziej to się spodziewałam, że tutaj jest zakończenie tego ślizgu, a nie w drugą stronę. I chyba przydałoby się to przerzucić właśnie w drugą stronę. Chciałam powykonywać sztuczki z Aeris. O, dobra, biegnie. Dobra, już myślałam, że nas dziewczyna olała, ale jednak nie. <laughs> Więc się poślizgajmy razem. I co jeszcze zrobiłam? Słuchajcie, zrobiłam takiego, o matko, biedna, kaktusa z masy papierowej. Wygląda tak. Myślę, że to się chyba bardziej Aeris spodoba. Zobaczymy. Tak czy siak. Dobra, wystarczy nam tych sztuczek. Co ja bym chciała? Czy ja mogę dać to Czekajcie, w ten sposób. Prezent dla... O, Aeris. I co ona na to? Ona się ślizga. A my stoimy w wodzie. Dobrze. Aeris, chodź no tu dziewczyno, chodź. No dobra, wreszcie nam się udało. Chyba jej się podobała zabawa. I co ona na tego gigantycznego kaktusa? Spodobał jej się prezent? Docenione dzieło. O, jak miło. Bardzo miło, bardzo miło. <laughs> I co, zaliczyło nam to? Tak, zaliczyło nam to. Jeszcze kogo my tutaj mamy? A, chcielibyśmy z Buddym się zaprzyjaźnić. Czekajcie, czy chcemy mu też dać prezent? Kim ty jesteś? Ty nie jesteś Buddy, ty jesteś Mara. Buddy ma... O, właśnie, to ty jesteś. To może tobie tutaj wręczymy tą gigantyczną żabę. <laughs> Buddy. O, Buddy'ego tutaj nie mam. No dobra. Okej. A co ty w międzyczasie porobisz? A, ktoś tu zgłodniał. Jak tam nasza larwa? Dobra, larwa się rozwija, tempo wzrostu normalne. Za chwilę ją nakarmimy i obejrzymy. O, już mogliśmy skoczyć po to jedzenie. No nie. No dobra, młody, dobra. Wszystko po kolei. Ktoś tu jest przybity. Gideon jest smutny. Wiecie co? To może zrobimy tutaj dobry uczynek. I podarujemy to Gideonowi. Dobra, już przestań oglądać tą gąsienicę, chociaż to no, niech będzie. Tu jest nazwana larwą, <laughs> a tu gąsienicą. No, wręczymy mu prezent, może to mu poprawi troszeczkę humor. <laughs> Ta żaba jest zarąbista. Co za uduchowienie! Tak, lubimy takich simów. Znajomi są jak głupie naleśniki z żelkowymi misiami, ciężko o przesyt. Tak, ten tekst już widzieliśmy, ale widzicie, od razu Gideon się uśmiechnął, od razu mu to poprawiło humor, więc myślę, że zrobiliśmy dobry uczynek. Młody idzie zjeść i on idzie tutaj jakąś w ogóle pokrętną drogą, ale nic nie mówię. No, tu jak już wcześniej Wam pokazywałam, zrobiłam motylarium, więc będziemy mogli sobie później motyle tu wrzucić. W międzyczasie młody niech idzie coś wciągnąć. Co my tu jeszcze mamy? Chcę, żeby moje wyroby były najlepsze. Aha, czyli 4 wysokiej jakości dekoracje z papieru. No dobra, może nam się uda, bo jak na razie to były chyba normalnej jakości. Tak, mamy też biały samolocik, ale no, póki co to sobie coś zjedzmy. Bewsztyk tatarski, o matko, dzieciom to przygotowali.
O nie, sorry. <laughs> Sorry guys, nope. <laughs> Dobrze, słuchajcie, jeszcze tylko szybkie spojrzenie na to trzecie otoczenie w tym nowym mieście i powiem wam, że wygląda przeuroczo, ale według mnie jest tutaj zdecydowanie za mało parceli. Mamy tą parcelę, tu mamy drugą tą parcelę, tu trzecią taką mniejszą, tu akurat jest teraz bar i tu taką największą na przepiękną posiadłość nad rzeką. Tu w ogóle można sobie pływać kajakami. Wygląda to super. <laughs> A tutaj mamy w ogóle jakąś starą kopalnię opuszczoną i wygląda na to, że tu jest jakiś sklepik. Godziny kolekcjonerskie od poniedziałku do niedzieli w godzinach od 10 do 20, ale chyba tylko dorośli mogą z tego korzystać, tak mi się wydaje. No tu piękne miejsce, przepiękne i tu wszędzie można pływać, więc super. Tu na wyspie można sobie poplażować, pewnie można by było nawet tutaj sobie tulem postawić namiot i spać pod namiotem w takim miejscu. Super. Super, ale powiem Wam, byłoby lepiej, gdyby oprócz tej tutaj ulicy była też ta ulica, chociaż ten kawałeczek i tutaj ze dwie jeszcze parcele, bo to ogólnie bardzo ładna taka suburban <laughs> przedmieście. Fajne dla rodzin z dziećmi, w sumie nie tylko. No, troszeczkę zmarnowany potencjał. No, albo patrzcie, albo żeby tutaj była jakaś taka parcela, taka fajna przy ulicy zaraz, gdzie można by było sobie mieszkać plus prowadzić jakiś swój sklepik. To by było całkiem spoko. No dobra, ale <laughs> już więcej nic nie mówię. Wracamy do naszego obozu. Sorry guys, jeszcze krótkie takie wtrącenie, że tutaj jest jeszcze jedna parcela, której nie zauważyłam, <laughs> więc ona jest zaraz tutaj, obok tej starej kopalni. No i to by było na tyle, żeby nie było niedopowiedzeń. Także w sumie mamy tutaj 5 parceli. Tak, i właściwie tak to wygląda. Tak jak już mówiłam, 1, 2, 3, 4, 5. Tu mamy raz, 2, 3, 4 i tu też mamy 4. Słuchajcie, i w oczekiwaniu na to, aż ktoś rozpali ognisko, pomyślałam, że pobawimy się w chowanego. Zobaczymy, jak to dokładnie wygląda, bo mieliśmy taki sneak peek, że tak to ujmę, ale nic z tego nie wyszło. I co? To jest niefunkcjonalne? Nikt mi tego nie rozpali? Nie mogę poprosić. Liczymy. A Owen podgląda i się cieszy. Dzieciaki gdzieś się pochowały. Specjalnie nie patrzyłam, gdzie są. Odliczaj. Rób pompki. Żadne pompki! Ty masz się bawić. Halo.
Chyba już. O! <laughs> Widziałam to! Widziałam to! Poszukaj ukrywających się simów. Gdzie ty szukasz tych simów? Tu, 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 znajdź, tu. Tu jest na pewno. No nie, no w wodzie będziesz ich szukał? Co ty? Tu można się chować? Nie, chyba nie bardzo. No dobra, to jest tak oczywiste, że na pewno ktoś się tu chowa. W tym podejrzanym <laughs> kartonie. I co? Jest tu kto?
Motsi.
Udało się, okej. A reszta? Weź tutaj jeszcze poszukaj. Gdzie te dzieciaki mogły się pochować? Czy one mogą się pod prysznicem schować? Nie, nie mogą. Tutaj nie ma. Czy one mogą się gdzieś na przykład, o, pod łóżkiem schować? Tak, mogą. Ej, spoko. Dobra, sprawdzimy to łóżko, bo coś czuję, że ktoś się tutaj schował pod łóżkiem. Coś mi cienko idzie. Nie mogłam tam w ogóle wejść do tej sypialni tego naszego szefa obozu. No dobra, słuchajcie, zakończyłam tą nierówną walkę, bo nie udało mi się nikogo więcej znaleźć.
Wabarani Trebe. Babris Ithara.
No, więc kliknęłam po prostu na Owena i daję zakończ zabawę w chowanego.
Nunizarda Flippa. Weevil Skloon. Tourism Berry. Nima Shore.
No i dupa, może <laughs> następnym razem nam się uda. Czy ty idziesz spać? O nie, no i on pójdzie taki głodny spać. No nie. Nie, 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 to ja jeszcze tutaj pogrilluję. <laughs> Chciałabym chociaż sobie zrobić. O, należy wyczyścić płytę do gotowania? What the hell? Kurde, wiecie co, tak wrzuciłam na ognisko, bo to jest nowa rzecz, która dochodzi w tym dodatku i domyślam się, że tutaj normalnie na tej płycie można sobie gotować. Ale no dzieci, jak widać, nie mogą z tego tak okorzystać, więc ja chyba ją po prostu ściągnę w trybie budowania i tyle. Będziemy mieli tu po prostu zwykłe ognisko. No i wychodzi na to, że biedny Owen kładzie się spać, głodny. No i mamy już poranek. Owen biegnie na śniadanie, a w międzyczasie, proszę, mamy tutaj motyla. Przepiękny motyl. Jak tylko zjemy, to sobie go zbierzemy i wrzucimy tutaj do motylarium. Młody, co ty tutaj? Miałeś iść jeść. Co tu się dzieje w tym świecie? Ktoś tu cokolwiek przygotowuje do jedzenia, czy nie? Dobra, poczekamy, aż Max coś tutaj zrobi, chociaż on naleśniki?
Oh, yeah!
Gofry?
Kurczę, właśnie, może gofrownicę by tutaj zrobić. To by było całkiem spoko. Matko, wszyscy tutaj klaszczą i czekają na jedzenie, bo wczoraj nie było grilla. Przez to palenisko, które było za duże. No nie, no i ciasteczka upiekł, brownie na śniadanie. Ajajaj, i chyba jeszcze nie wyszły na dodatek. Nie, no jakoś normalna, nie jest tak źle. Dobrze, że przynajmniej tutaj coś mamy. O, widzę, że Lilith się zabrała za gotowanie, a Owen nawet na to nie czeka, on zje wczorajsze kanapki z bekonem. <laughs> Trudno, niech będzie, nie wybrzydzamy. O, tu w międzyczasie Monroe sobie wziął, zrobił sam kanapkę z masłem orzechowym i dżemem. Także jestem pod wrażeniem. O nie, sprzątnij, nie jedz tego. Nie jedz tego, chłopie. Już lepiej zjedz sobie kawałek tego ciastka. I poczekamy, zobaczymy, co przyrządzi dla nas Lilith. O matko, znowu tatar! <laughs> What the heck? Matko, jakie te dzieci są grzeczne, jak one ładnie tutaj myją naczynia. Myślałam, że on pójdzie coś zjeść, ale widzę, że zabrał się na razie za mycie i dopiero teraz zje. Jejku, dzieci, serio będziecie jadły tego tatara? Teo sam idzie do szkoły. Nie, myślę, że my to... Nie, nawet nie możemy tego schować. Jednocześnie jedyny blat został zablokowany przez to jedzenie. <laughs> Dzieci będą śmigały. Mamy do <laughs> wyboru albo brownie, albo tatara, więc no. Czy tego chcemy, czy nie? <laughs> Jeszcze jakoś normalna. No wszyscy się zajadają. Proszę, proszę. Pan Nigel to nawet chyba zadowolony, co? No i proszę, wyskoczył mi tutaj napis, że wypad dobiega końca. Pozostał jeden dzień tego wypadu. Aby przedłużyć pobyt, wybierz przedłuż wypad na telefonie lub komputerze. My tego nie chcemy. Chcemy, żeby to już była końcówka tutaj, bo chciałabym się też wybrać tu być może Teo i Sawaną na pewno. <laughs> Póki co potrenujmy jeszcze trochę. No jak na razie powiem Wam bardzo pozytywnie. Bardzo pozytywne wrażenie na mnie wywarł ten dodatek. Jest tutaj naprawdę sporo tych różnych aktywności. Od łucznictwa po kajakarstwo, mamy hodowlę owadów, mamy też i tworzenie dekoracji z masy papierowej, origami, mamy wyimaginowanego przyjaciela, którego tutaj aż tak jeszcze nie zgłębiłam, tak szczerze mówiąc. Ubolewam trochę nad tym.
Ale myślę, że to przy okazji jakiegoś streama jeszcze byśmy sobie obadali tego wyimaginowanego przyjaciela. Moi drodzy, i jeśli chodzi o ten odcinek, to już by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!